Minecraft SZTOS! Odcinek trzeci. Jeżeli nie widziałeś poprzednich, koniecznie zobacz, masz linczek w karcie w prawym górnym rogu. A jeżeli nie wiesz w ogóle, co to jest za seria, no to już tłumaczę. To jest Minecraft Hardcore, gdzie razem z Żelaznym próbujemy przejść całego Minecrafta, ale jeżeli któryś z nas zginie, to kończymy serię. Więc y, witam wszystkich bardzo serdecznie.
To jest ostatni odcinek tej serii, proszę państwa!
Łapka w górę musi być.
Ostatni odcinek, dlatego jeśli chcecie...
Był u Żelaznego!
Co? Co?
Co? A to, to teraz jest ten odcinek?
Co?
Stary, nie mów tak.
Tak, ostatni odcinek. Posłuchaj, stary, jeśli, jeśli nie będzie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek w górę,
Ej, nie mów tak, bo się boję, że serio będzie. Dziesięciu tysięcy!
to ja umieram na tym odcinku i mam cię gdzieś!
Stary! Jest trzy tysiące osób na świecie, jest trzy tysiące osób na świecie, stary. Jak ty oczekujesz, że...
Nie obchodzi mnie to, każdy ma założyć trzy multikonta i ma, ma być dziesięć tysięcy.
Okej, dobra, wbijajcie na multikonta, łapkujcie, musi być tutaj. dziesięć tysięcy łapek w górę, oczywiście żelazny grozi.
Stary, ja skaczę! Ja skaczę, jeśli nie będzie.
Ej, ale przestałeś płakać.
Widzisz mnie? Patrz, ja skaczę. Ej, no przestań, mam mało serduszek, ej!
<laughs> To lepiej jedz, dobra, lepiej jedz. Dobra, słuchajcie, plan jest na dzisiejszy odcinek...
Mamo, przestań!
Nie jestem twoją mamą, jestem twoim tatą, mówiłem ci.
A.
Plan na dzisiejszy odcinek jest bardzo duży i poważny.
Skomplikowany.
Tak, musimy, słuchajcie, dojść do Netheru. Bardzo chciałbym znaleźć twierdzę. Ogólnie Nether na hardkorze brzmi jak bardzo zły pomysł. Kto oglądał kiedykolwiek Frajnę?
Na szczęście mamy diamentową motykę!
Tak, to prawda, na odcinku Żelaznego, co się stało? Żelazny, bo jakby, ile, jakby, czy ty lamisz w Netherze?
<laughs> Ja lamię wszędzie.
Okej, tak, bo ja, stary, lamię szczególnie w Netherze, okej?
<laughs>
Ja szczególnie w Netherze umieram cały czas. Kiedy tylko jest okazja, to po prostu umrę w Netherze. Kiedy jest szansa, że umrę, to umrę. Dlatego też pójście do Netheru będzie najgłupszym pomysłem, ale ta seria jest po to, żeby właśnie pokonywać swoje strachy. Ta seria jest po to, żeby stać się lepszym graczem Minecraft, więc yy, dlatego pójdziemy do Netheru.
A powiedz mi, dealer, jesteś ze mnie dumny?
Co? co? Teraz, teraz...
Bo wykorzystałem moją diamentową motykę, żeby, żeby powiększyć te.
Czemu to robisz?
Ała! Jejku, się wystraszyłem.
Bronię cię, bronię cię. E, stary...
Użyłem mojej diamentowej motyki, żeby powiększyć pole.
Będziesz, będziesz słygować tą motyką?
Jesteś ze mnie dumny?
No właśnie, ale też ją depta, deptałeś pole. No dobra, nieważne, słuchaj, bo...
Nie no, teraz chciałem też jej... No, ja chcę z niej korzystać.
Żelazny, okej, do...
Już mi taką kupiłeś drogą, to muszę z niej wykorzystywać ją.
No dobra, w sumie racja. To jest, on jest tak zabawne, że na hardkorze mamy tą motykę. To jest jakby fajny element rozgrywki.
Ja chciałbym mieć miecz diamentowy, wiesz?
Ale stary, ciesz się, że masz motykę.
Ale po co?
Ciesz się przynajmniej to. Przynajmniej tyle, stary. Jakby lepsze niż nic, nie?
Mam dwa diaksy, elo. Będę miał i tak.
E, chodź, idziemy, idziemy, czekaj, masz żelazo? Bo ja tylko nie przepalone.
Idę sobie zrobić mieczyk, a nie jakieś żelazo. Żelazo jest spoko, nie?
Okej, okej, bo potrzebujemy wiaderka na lawę.
A...
Ja mam żelazo, ale mam nieprzepalone jeszcze, wiesz?
Pieterka.
Jeszcze mam, no, no, no.
To ja też idę przepalić, stary. Chociaż wiesz co, przepalałem wcześniej.
Okej, to idziemy.
Może coś jest... Ała, parkour! Ona już, poczekaj.
Ała parkour, ej, ej, ała parkour dwa. Ej, stary, ja mam bardzo mało życia, to mnie zaczyna niepokoić. Nie, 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 może źle skończyć.
To może jedz coś, nie?
Dobra, jem, jem jakieś resztki tych łososi, co mi dałeś pięć lat temu.
Przypomnę słowa, tato. Śpię.
Okej, już idę do ciebie, żelazo, też idę spać, okej?
Śpię.
Ej, to było moje łóżko.
Śpię. Nie! To ty mnie zająłeś po prostu.
Przy, przykryję ci łososiem.
Ej, nie przykrywaj mnie łososiem.
Przykryję cię łososiem na dzisiaj.
Przestań śmierdzić, one są stare.
Stary, ale to... No ale...
Jezu, śmierdzi jak twoje skarpety.
Ty karmiłeś mnie nimi, dobra, okej, stary. Plan na dzisiaj jest taki, dużo, dużo, dużo akcji, co? E, dużo akcji, czekaj, nie, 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 nie bić, znaczy może, ale nie z sobą, okej?
Dużo akcji, będziemy się bić.
Znowu pada deszcz, ej, możemy iść spać znowu?
Nie, nie, będziemy się bić.
Ej, idziemy spać, stary, wracamy, wracamy, idziemy spać.
O! Da się przetrwać deszcz, ale wiesz, że na nas pada?
Tak, bo cały czas, burzę da się, da się burzę, okej? O, jest git.
Wiesz, że na nas pada? A nie, mamy, mamy, ej, widziałeś?
Nie, jest dobrze, drzewo Drzewo nas osłania!
Patrz! Mamy... O kurde, ale dobrze.
Naturalna osłona, super, jej. Ej, e, po co ci żelazo właściwie?
Tą bazę po prostu.
Bo ty chciałeś przepalać żelazo po coś, ale po co ci?
No bo chciałeś zrobić sobie yy, wiaderko.
A, no dobra, okej, no to już wiaderko mam, jak coś. To ja idę na dół i trzeba zebrać wodę.
No się cieszę. To cześć.
Na dole jest dużo lawy, ale wystarczy nam... Czekaj, bo ja mam diamentowy kilof, mam diamentowy kilof, tak, ty masz diamentową motykę, jesteś farmerem, a ja mam diamentowy kilof.
I miecz.
I miecz diamentowy masz, tak?
Już mam. Ha!
Brawo! Jak to zrobiłeś?
Bo miałem jeszcze dwa diaksy, wiesz, bo ja też umiem kopać diaksy, dealer.
A, okej, nie, myślałem, że miałeś jeden diament.
I nie tylko ty. Nie jesteś pępkiem świata, dobra?
No dobra, dobra, niech ci będzie. Ej, Żelazny, gdzie było cave ten przy, przy farmie?
Ojejku, trudne pytanie.
Odpowiedź przy farmie nie wystarcza, jak coś.
Yy, cave przy farmie...
Gdzieś... A tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy jestem.
<laughs>
<laughs> Okej, e, idziemy.
Okej, ja bym chciał iść po łososie, ale będę jednak szedł za tobą.
Spoko, stary, ja mam chleb, ja mam chleb. Zabijamy to, zabijamy to, okej.
Coś ty zrobił!
Nie ma to. To był Franek, chodź.
Dealer!
Franek nie żyje, idziemy, Żelazny.
Widziałeś, ale nie to!
Co?
Stary, położyłeś dwie pochodnie obok siebie. Wiesz, jakie to jest marnowanie węgla?
A, o Jezu, dobra, chodź, idziemy, idziemy na przygodę, Żelazny.
Ja cię!
Tam na, ej, e, masz drewno, nie?
No, mam. <laughs>
Bo musimy zrobić zejście na dół, wiesz, stary, o tym.
A, okej, dobra, dobra, jestem przygotowany na takie okoliczności.
No, bo ja tam byłem, stary, ale jakby jest wszystko, wiesz, na, teraz nie ma zejścia.
Chcesz drabinki? Chcesz drabinki czy schodki?
Tak, właśnie robię, robię drabinki.
Mogę ci zaproponować dwie różne opcje.
Drabinki, ja chcę drabinki. Ej, stary, słuchaj, bo to jest bardzo głupie.
Czy drabinek...
Musimy zejść na dół, ale nie możemy zginąć, okej?
Nie, nie, no czemu nie możemy zginąć niby?
Tam jest woda, to nie zginiemy, nawet jak spadniemy, tak? Okej, ja schodzę, żelazny, się boję.
Dealer, dealer, tam jest woda. Czy nie ma tam wody?
Okej, to jest... Jest, jakaś woda jest, stary, ale ja nie wiem, czy to jest woda taka, wiesz... Yy, czy...
Nie wiem, czy ona tam sięga. Okej, dobra, wiesz co, ja cię będę oświetlał.
Tak, nie wiem, czy tam coś nie ma pomiędzy tym, dobra. E, o, o!
O nie, o nie, czekaj, czekaj! O! O nie!
O, o, żelazny, żelazny, spokojnie, spokojnie.
Coś ty zrobił! Przepraszam!
Aaaa! To jest git, jest git, jest woda, jest woda, dobra, okej, da się żyć.
Dealer! A. Jejku, ale mnie wystraszyłeś, miałem zawał.
Uuu.
Myślałem, że już skończymy. A, przez ciebie skończymy, to w sumie spoko. Chciałem, żebyśmy skończyli tę serię przez ciebie.
Ej, przy... Ej, bo robimy tak, jeżeli stary przy, yy, przegrałem przeze mnie, to kończymy tą serię, a jeżeli przegrałem przez ciebie, to zaczynamy od nowa, okej? Co ty sądzisz o tym?
Nie!
Tak, co ty sądzisz o tym?
Stary! Tak czy jak będziemy kończyć? To jest jednorazowe wyzwanie.
Nie, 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 jeżeli, jeżeli przez ciebie, to gramy od nowa, stary.
No dobra. E, Okej. A wiesz, że ja, ja nie umrę?
O, o, dzięki.
Jakby zdajesz sobie z tego sprawę, nie?
Stary, ty umrzesz, ty... Ej, ale zobacz, to już jest trzeci odcinek tej serii! Ona trwa dużo dłużej niż każdy zakładał, każdy pisał, eh, no to koniec serii.
<laughs>
Dzięki, fa fajny odcinek, fajna seria była odcinkowa, jednoodcinkowa seria. Nie, to już jest drugi odcinek na moim kanale, trzeci ogólnie, więc jest progres, słuchajcie, idziemy na teru, tam, okej, żelazny i tu stój, i tu stój, i tu stój, stary, tu musisz...
I mamy diaksową motykę! Ja naprawiam pochodnie. Poczekaj, ja naprawiam pochodnie.
Okej, dobra, dobra, okej. Kolejny achievement, żelazny kubeł zimnej wody, yeah! Jak tam twoje achievementy?
Wylej sobie go na głowę, wiesz, bo gwiazdorzysz.
O, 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 ile, jak tam stary achievement? Ile masz achievementów, żelazny?
Achievementy, ej, jak to się sprawdza? Mogę sprawdzić, ile ich mam?
Eee, chyba nie, w sumie.
Ej, nie, bo ja też chcę wypełnić wiadro lawą. Daj mi, ej, daj mi wiadro.
No stary, a, wiadro lawą?
Dealer! Ej, gdzie ty jesteś?
Co?
No, to jest taki challenge.
Ej, bo ja nie zrobiłem tego. Czekaj, co?
No to daj mi, daj mi zrobić, daj mi.
Co zrobię też, czekaj.
Aha. E, dostałeś go? Nie. Ej, ej, ej!
Żelazny do wody, do wody, do wody, do wody, do wody, do wody!
Ej, no dobrze się czujesz w ogóle? Co jest z tobą nie tak, dealer?
<laughs> Musiałem, stary, musiałem, sorry.
Zajmijmy się poważnymi rzeczami, okej? Zaraz tu umrzemy wszyscy.
Okej, sorry, sorry, sorry.
Ej, czemu nie dostałeś tego achievementu?
Nie wiem, stary, może miałem wcześniej? Nie, nie wiem. Na pewno jest achievement za...
A, no tak, musiałeś mieć wcześniej, żeby zdobyć kubeł zimnej wody musiałeś. Ej, to da, daj mi, daj mi wiadro.
Tak? Raczej chwilę, stary, tylko rozwalę to obsydian pod tobą, okej? Wolałbyś się przesunąć.
Pode mną. Ten.
Czemu, czemu zepsułeś? Nie, nie mogę wykopać, jak chodzisz, stary. Że...
Co?
Nie troluj!
Ale, ale co kopiesz, dealer? Powiedz mi, co kopiesz?
Uuu.
Co kop...
Obsidian.
Ale, ale który?
Próbuję. Ciebie kopię!
Ten? Ej! Ej!
<laughs> Uważaj, stary, uważaj! Okej, git. <laughs> Jest dobrze.
Czy ty mnie oskarżasz o nieuważanie? Ja jestem najbardziej uważną osobą na świecie.
No... No, przyznam, na tej serii rzeczywiście, stary, uważasz, jesteś ostrożny, okej? To jakby przyznaję.
Na każdej innej serii z hardcora też byłem ostrożny.
Bo po prostu... Miałeś dużo tych serii z hardcora, nie? Więc jakby jest o czym mówić.
Mój kanał jest o, odnośnie hardcora, nie wiem czy wiesz.
Twoje życie jest hardkorowe. Twoje życie jest serią z hardcora.
Ej, a powiedz mi, zazdrościłbyś mi, jakbym teraz znalazł diamenty? Po- powiedziałbyś, żelazny, ale masz fajnie, że znalazłeś diamenty?
Czemu? Mam już wszystko, mam wszystko, czego potrzebowałem. Potrzebowałem kilof, motykę i napierśnik, stary. Wszystko, co lubię, to mam.
No nie no, musimy sobie jeszcze zrobić diamentowe wiaderko.
To to wiaderko jeszcze, tak?
No.
Ty, ty gramy w takim modzie? Ej, e, wiesz, stary, bo przekminię, że już możemy zrobić portal.
Żelazo! Czekaj, portal, kij z portalem.
Wow! Ej, żelazny, masz gravel, masz flint, masz flint, masz misję.
To ja...
Jak nie masz flinta? Ej, tu jest... Czemu nie zbierasz emeraldów?
Ej, tu jest jakoś dużo tych złóż lawy, co nie? Ostatnio kopaliśmy, też było jedno.
Tak, tak, bardzo dużo, bardzo dużo.
To jest chore.
To jest zalewi... Zalawiona? Zalawiona kra... O, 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 o. Żyję.
Co, co ty robisz, dealer?
Jest dobrze, jest dobrze, jest, jest bardzo dobrze.
A czy mógłbyś być bardziej uważny? O, jesteś, okej.
Jestem bardzo uważny, okej? Ja sobie, ja wypraszam sobie takie porównywanie mnie do nieuważnych osób, jestem bardzo uważny.
Przepraszam, jesteś uważny, okej.
Ostatni obsydian, okej?
Żelazo!
Ty z...
Żelazo!
Żelazny, znajdź, znajdź ee, flinta. Ej, bo ja nie pamiętam, czy był w ogóle gdziekolwiek gravel po drodze tutaj?
Tylko nie wiem już po co mam to żelazo w sumie.
O, jest, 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 jest.
Był, widziałem! Poczekaj, idę już.
Mam, mam, mam.
A jejku, czemu robisz moje rzeczy?
Pyk, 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 pyk. Ja ci mówiłem!
Ja miałem to robić.
No ale olałeś, powiedziałeś, ej, dealer, mam lepszy plan na życie, będę kopać żelazo przez całe życie.
Nie olałem, tylko chciałem na początku zrobić ważniejsze rzeczy. Są rzeczy ważne i ważniejsze, okej, w życiu.
Mhm. O! Mam flinta i co żelazny, ja idę sam netheru, wiesz? Sam tam, sam tam zginę.
Nie, zostaw, ja też chcę.
Chcesz netheru? Ja nie chcę bardzo netheru, właśnie, stary, bo ty chcesz netheru? Może chcesz sam netheru w takim razie, bo ja właśnie bardzo nie chcę netheru.
Nie, w sumie, w sumie wolałbym nie.
Ale trzeba, trzeba wygrać Minecrafta.
Ej, ale wiesz co,
Musimy wygrać Minecrafta, więc musimy pójść do netheru.
wiesz co jest spoko? Że nie musimy odkładać itemów, bo jak je stracimy, to i tak <laughs> nie będziemy mieli po co wracać.
No. Tak, to jest...
<laughs>
Yy, to jest stary prawda. Chodź, idziemy, żelazny.
Ja pierwszy! Ja pierwszy!
Ja pierwszy.
Idź, idź, idź!
Idź ty pierwszy.
Odejdź! Nie!
Ej, walnąłeś!
Idź sobie! Idź!
Ej, czekaj, uważaj, uważaj, teraz uważaj, teraz uważaj, teraz uważaj.
Idź!
Na shifcie, na shifcie.
Nie, nie, nie. Shifcie? Jak na shifcie, co ty gadasz? Czemu?
Co jest?
Ej, nie przychodzę, dealer. O, jestem!
O.
O, o.
O nie!
O, jaki lak. Stary, tu jest gast.
Stary!
O, wracamy, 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 zaraz tam jest gast.
Wracamy, dealer, nie!
O, o, wracamy, stary, tam jest gast przy portalu, jeżeli on walnie w nas.
Nie, słyszysz to? On strzela!
Co, strzelał?
Dobra, jestem!
Strzelał?
Strzelał, tak! To jest najgorsza rzecz na świecie.
Uuu.
Gdzie my trafiliśmy, dealer?
Ej, jak my mamy tam, jak mamy tam przeżyć, stary? To jest niemożliwe.
Potrzebujemy kobla od razu, żeby sobie... O, chodź, mam stary, mam stary dużo kobla.
Dobra, mam kobla.
Jestem gotowy.
Ale robimy to?
No, robimy to.
Dobra, okej, robimy to, robimy to. Ej, to się może źle skończyć. Prawdopodobnie to jest koniec tej serii, słuchajcie. Ostatnie...
Czy na hardkorze mamy najgorszy możliwy spawn w netherze?
O. O!
A, nie, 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 uważaj!
Strzela!
On widzi! O, wracamy, wracamy, dobra, wracamy, stary.
Wracałem, wróciłem niechcący wróciłem, ale wróciłem.
<laughs> Wracasz?
O nie, tak, ja wróciłem, stary, ale ja chcę tam grać. Dalej, okej, idziemy dalej, znowu idziemy, ja się cykam, idziemy, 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 stary, idziemy do netheru.
<laughs> Ja się boję.
Okej. Jak się kopać? Gdzie?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Do tyłu.
Okej, stój, stój, słuchaj, spokojnie, spokojnie. Okej.
Spokojnie, teraz na bok. Na shifcie.
Gdzie on jest?
Teraz ja idę w tą stronę, czekaj.
Na shifcie, na shifcie tam. Czas na shifcie, dobra.
Nie ma go, nie ma go, czekaj, czekaj. Jest bezpiecznie.
Ty polas sobie?
Ja tu robię mur, ja tu robię mur.
Okej. Ja się cykam, bo to jest ten nowy nether, stary.
O nie!
Ja tutaj dużo rzeczy jest, których ja nie znam po prostu. Okej.
On nas, on nas widzi! Dobra, stary.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Ma, mamy mur, jest mur, jest mur zrobiony.
Mamy mur?
A strzela!
O, strzela, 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 chowaj się!
Strzela, stary! Strzela w nas, wracaj! Wracaj szybko!
Nie, spokojnie, zaraz. Ja, ja zostaję, ja zostaję, ja zostaję! Co to za biom?
Ej, on sobie poszedł.
Ale... Gdzie on jest? A, tam jest!
Ale epic.
Ej, on jest z drugiej strony żelazy, ty budujesz ze złej strony mur!
Jak ze złej strony mur, co ty gadasz?
Ze złej strony mur budujesz, tutaj jest, zobacz!
To jest drugi gaz, stary! To jest drugi!
O nie, o nie, drugi gaz! Bardzo, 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 bardzo źle.
Są dwa!
Okej. O nie, jest...
A!
I każdy z nas musi zabić gasta, stary, to jest... Ej, on patrzy, ej, on biegnie na nas, on leci na nas żelazny, on strzelił, strzelił, au!
Nie, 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 nie. Ja sobie odpuszczam. A, widzę to! O!
Oberwałem.
Stary, wracamy stąd?
A!
Nie. Aha.
Ej, stary, nie mogę odbijać jego śnieżek.
Ej, to jest kolejny tam! Kolejny jest! O kurde, dealer!
Ej, jest źle, jest źle, jest źle.
Dealer!
Czy my to przy...
Nie jest dobrze.
<laughs> Miej go na oku.
On jest pod nami teraz, patrz na to. On idzie pod nas.
Jest tu pod nami. Jest to po... Aaaa!
Dealer, co się zrobił? Nie! Dealer? Dealer?
<laughs> Żelazny, jak ja mam przeżyć?
Dealer, gdzie jesteś? Co się stało?
Jestem stary, ja wyszedłem z serwera.
Coś ty zrobił, powiedz mi.
O stary.
Dealer, coś ty zrobił.
O stary, nie. O nie.
Powiedz mi, ja, ja cię uratuję, powiedz, coś ty zrobił.
Nie uratujesz mnie, jak ty chcesz mnie uratować, jak nie da się wody rozlać w netherze?
A jak, ile kratek jesteś nad ziemią? Pod ziemią? Na, na, to ja, ja wtedy to platformę zbuduję.
Jestem kilka krat... Nie stary, bo ja spadłem już na taką odległość, stary, że zginę, okej?
Wpadłeś? Nie, nie zginiesz. Idę po prostu.
Jest jedno wyjście, żeby to... Wiesz, jakie jest wyjście? Jedyne wyjście jest, stary, słuchaj.
Jakie?
Musisz zdobyć slime bloka, żebym się odbił, tak!
Nie no, żartujesz chyba.
Musisz, stary, zebrać dużo slime bloków. <laughs> No nie, tylko to jest jedyny sposób, żebym przeżył.
Żartujesz! Nie, dealer!
Albo siano, albo siano.
Ale w którym miejscu spadłeś? Przy, przy tej dziurze, która tutaj była?
Okej. Nie wiem, okej?
Stary, przy tej dziurze...
Słuchaj, mam pomysł, mam pomysł.
Siano?
Widzę takie opcje, słuchaj. Wiesz, jakie opcje widzę?
No.
Jedna opcja to jest to, że zrobisz miksturkę odporności na ogień. Skoczysz ze mną do lawy tam i rzucisz na nią, jak w jeden serwer. Druga opcja to jest stary slime bloki, okej?
A, taką...
I się odbije. Trzecia opcja, najprostsza, ale najbardziej ryzykowna, to jest chyba siano. Czy to nie jest tak, że jak spadniesz na siano, to masz mniej obrażeń?
Nie mam bladego pojęcia, musimy to sprawdzić.
Ej, ja wpisuję, ja wpisuję, ja wpisuję to, czekaj. Po skoczeniu z wysokości na snop siana zredukowane zostanie osiemdziesiąt procent obrażeń od upadku. Okej, problem jest taki, stary, że jak coś, bloki siana są łatwopalne, okej? Okej, żelazny, zrobiłeś wszystko, tak? Minęła prawie godzina.
Dealer, to jest dosłownie dwanaście stoków siana. Ja nie wie, ja nie wiem, czy ty trafisz w to. Ja nie mam pojęcia, gdzie ty spadałeś. Stary, to jest...
Nie, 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 ja nie chcę skończyć tej serii, dobra.
Czekaj.
Wszyscy w komentarze, wbijajcie teraz w komentarze. Dobra, najpierw łapka w górę, a potem napisz w komentarzu, jak sądzisz, czy mi się uda spaść na ten stok siana. Czy nie? Czy to będzie koniec tej serii?
Nie, nie uda ci się. Dealer, powiem ci tyle, ci powiedziałem na początku tego odcinka, że to jest koniec tej serii, o, oficjalnie, więc...
Ja obstawiam, że się uda. Musi się udać.
No, ja, ja myślę, że...
Musi się udać.
Ej, czekaj, stary, czekaj, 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 zrobię jeszcze...
Wchodzę! Nie, co, co?
Ej, czekaj, czekaj, bo gaz jest, zrobię jeszcze murek dookoła!
Okej, okej, już lecimy?
Okej? Tak, ale jest gaz obok nas, więc uważaj.
Trzy, cztery!
O! Dealer!
Sukces, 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 sukces!
Widziałem to! Stary, byłeś dwie kratki nad tym! Czaisz to?
Sukces, stary! Ej, gasta się teraz nad nie boję, jak przeżyłem śmierć.
Stary, ej, zadało ci jakieś H P w ogóle?
Co jest grane? Gdzie my jesteśmy? Ale ty masz dużo tego.
Zadało ci jakieś obrażenia?
Tak, trochę mi zadało, trochę mi zadało. Co jest grane?
Okej.
O mój Boże, złoto!
Zrobiliśmy najbardziej wykokszoną rzecz w historii.
Tak, to... To było mega, łapka w górę musi za to być. Ej, stary, ja w to normalnie nie wierzę. To było przecież...
Ja w to bardziej nie wierzę, stary.
To było widowiskowe.
Ej, w którym miejscu wpadłeś? Czekaj, czekaj.
Dobra robota, dobra robota.
Robimy pomnik.
Ej, tak, pomnik, upamiętnić to trzeba.
Stary, ja chcę pomnik.
To trzeba upamiętnić, to prawda, wow!
W którym miejscu spadłeś? W którym? To było tu.
Nie, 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 tu?
Tu? Nie, to było tu. Tu? Nie, tu.
Tu?
Tu? Tu, tu.
Może tu nie...
Tu, tu. Po, pomnik!
Je, jej!
Pomnik! Tu spadł!
<laughs> Nie, ja stary...
Czekaj, czekaj, patrz!
Nie wierzę.
Jeszcze postawię tutaj, żeby wyglądał jak pomnik.
Tabliczkę, czy co?
O.
Wow, ale wygląda jak pomnik, stary. To ja jeszcze do, dorobię, wiesz co zrobię?
Co?
Dorobię coś takiego?
O! Rączki ma pomnik.
Tak, pomnik będzie mieć rączki, patrz.
Stary.
Jedną rączkę ma i drugą rączkę ma pomnik.
Ja miałem taki zawał serca, jak ty to robiłeś, ale no dobra.
Ja też, ja też, ale stary, udało się. Trzeba spalić pomnik.
Ej, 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 ej!
Ej, to jest co? Ej, stary, zbieramy to, nie? Bo to jest dużo jedzenia, stary. Jakby zbierałeś to przez milion lat.
No, ale tam potem jest lawa! Aj.
Okej. Ale to zbiorę. To...
Ja nie wiem, czy to się...
Nie.
Jest pewny jesteś.
<laughs> O, zebrałem!
No, no właśnie, nie, nie. O, mam jedno, mam jedno.
Haha. Okej.
Okej, okej.
Haha, zebrałem dwa.
Ale w ogóle powiększyłem farmę.
Ale chleba będzie. Ta, no, stary, domyślę się jakby, ile by ci to zajęło na tamtej farmie naszej. Boże, przecież i tak zajęło ci to dużo.
Jest y, o połowę większa w tym momencie, jakby co.
Wow, szacun, respekt. Dobra, to jakby macie nauczkę, miejcie siano.
Nie grajcie z dealerem, co?
<laughs> Ej, grajcie z żelaznym, bo żelazny jest miłym kolegą.
I zrobi wam, y, zrobi wam trampolinę z siana.
Piona, żelazny. Ej, gdybym się zabił.
Piona!
Okej.
Dobra, nie, nie, nie róbmy tego. E, Okej, dobra, stary, to jest koniec odcinka, ja już mam dosyć, tyle mi starczy przygód na dzisiaj.
To był odcinek, nagrywaliśmy półtorej godziny.
Jakby... Tak, zdarza się, no nie, ale...
Docencie to, docencie to, proszę.
Docencie to łapką w górę, jak chcecie zobaczyć live'y z tej serii, to piszcie.
Ej, a wiesz, że wyjście jest strasznie daleko i my musimy jeszcze przejść do wyjścia?
Właśnie, gdzie my jesteśmy, stary? Jak tutaj doszedłeś?
Bo to jest skomplikowane. Gdzie ty jesteś, dealer?
Jakiś most budowałeś. Gdzie jest most?
A tutaj, patrz, bo trzeba iść tam przez... <laughs> No właśnie.
Co? O nie!
Stary, bo nie było innej opcji, żeby tu... A, gaz!
E, tu są gasty, dobra, okej.
O nie!
Okej, to jeszcze szybki pojedynek.
Szybko do wyjścia!
Nie ma do wejścia, stary, ja go zabiję, zabiję drania, mówię ci.
No, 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 ta...
Uda... Ej, jeżeli teraz zginę, stary, to będziesz bar...
O nie! Uważaj!
Ej, jak będziesz zły, jeżeli teraz zginę?
Uwa... Dealer, proszę cię!
Jak bardzo zmarnuję twoje poświęcenie?
Dealer!
Ej, stary, oberwie!
Ej, dwa gasty! Od drugiej strony jest drugi, stary!
Oberwie, oberwie!
Są dwa!
Gdzie tu?
Ej, co jest?
Dobra, walczymy, każdy ma swojego gasta!
Są dwa gasty! Dealer, proszę cię.
Każdy ma swojego gasta żelazny! Każdy ma swojego demona, z którym musi się...
Ja nie chcę mieć swojego prywatnego gasta! Jeden mi wystarczył!
Który musi się zmierzyć.
Dealer!
Okej.
A!
Jest git, jest git!
Trzeci?
Co, trzeci? O, o. Dobra.
Nie, dwa, dobra, dwa, nieważne!
Trzy, dwa...
Stary, jak go zabić?
Dobra, dobra, podchodzę.
Jak go zabić? Jak go zabić?
Odbijaj piłeczkę! Graj w jego grę, stary! Graj w tenisa, grałeś w tenisa?
Jak, jak się gra w jego grę?
W tenisa!
Jak w tenisa mam grać stołowego, czy... Mam dwa serduszka, stary!
Nie, gasto...
Mam pół serduszka!
O, nie, palę się, palę się!
Mam pół serduszka, zabiję!
Palę się! Co? Zginiesz? O nie, o nie! Nether to był zły...
Nie, nie zginę.
O nie, jest bardzo blisko!
Stary!
Wyszedłem z serwera, stary, dobra. Kontynuacja na kanale Żelaznego. Subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę i elo. O, już mam dosyć.
To jest za dużo!
Naprawdę. Ten gaz jest tak blisko. Ja muszę... Trzeba zwiewać, stary. Ja oko, okablu, okobluję się. Tak zaczniemy twój odcinek?
Jak chcę śpiewać? Ja mam pół serduszka, stary!
Okobluję cię, stary. A palisz się?
Nie, nie palę się, jestem obok ognia i mam pół serduszka.
Okobluję cię, będzie dobrze, będzie dobrze, stary. Zabiję gasty.
A ty nie wiesz, gdzie jestem, stary, a jeśli się odrodzę w, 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 w ścianie, zabić gaz będzie prościej.
Zabiję gasty, zabiję gasty, zabiję wszystkie gasty, będzie dobrze. Zabiję gasty, dobrze. Będzie dobrze!